Dzień dobry, dzień dobry moi kochani, witamy we Vlogmasie numer 11. Witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Jeżeli jesteście tutaj nowi, to możecie subskrybować mój kanał, możecie włączyć sobie dzwoneczek, żeby nie ominąć żadnego filmu. Lajkujemy, komentujemy, będzie mi bardzo, bardzo miło. Zawsze jest mi bardzo, bardzo, bardzo miło, jak czytam Wasze komentarze, jak widzę, że tak jakbyście rozmawiali ze mną. Zacznę od tego. Słuchajcie. Muszę prosić Was o pomoc. Moja córka bierze udział w projekcie. Jest to projekt taki szkolny i w ogóle chcą pomagać dzieciom, które są chore na nowotwory i one biorą udział w projekcie i założyły zbiórkę na na przykład ołówki, jakieś kredki, jakieś bloki, wiecie o co chodzi, na różne takie przybory, gdzie będą mogły te przybory zakupić i iść po prostu do szpitala, do dzieci i robić z nimi na przykład takie dekoracje. Tu Wam pokażę. Link do zrzutki będzie w opisie filmu. Pamiętajcie, dla takich dzieci, jak przyjdzie ktoś z zewnątrz i z nimi coś porobi, to jest po prostu oderwanie się od takiej szarej rzeczywistości choroby. I dla nich każde wsparcie jest naprawdę bardzo, bardzo duże, więc mam nadzieję, że w naszej kupie siła i każda z nas dorzuci swoją złotóweczkę, swoje 2 złote, 5 złotych. Słuchajcie, to jest dla nas naprawdę niedużo, a dla tych dzieci to przed świętami będzie taki prezent, więc bardzo na Was tutaj liczę. Przeczytajcie sobie tam opis, dziewczyny zrobiły opis na tej zrzutce, więc bardzo będę Wam wdzięczna, jeżeli pomożecie z każdym groszem. No i słuchajcie, mam nadzieję, że to wypali, że to będzie po prostu, że te dzieci będą po prostu szczęśliwe, a ja, jeżeli będzie taka możliwość, poproszę Maję, żeby nagrała coś z tego szpitala, jak już tam pójdą, jak będą robiły to wszystko i Wam to wszystko pokażę. Mam nadzieję oczywiście, że będzie można coś takiego zrobić, bo wiecie, no, wiecie jak to jest, nie? Ale jestem dumna ze swojej córki, jestem naprawdę z niej bardzo, bardzo dumna, że ona chce robić takie rzeczy, bo naprawdę nie trzeba zrobić dużo, żeby człowiek drugi był szczęśliwy, żeby wiedział, że ktoś inny się o niego martwi, że ktoś się o niego martwi i wiecie, że ktoś o nim myśli, więc wrzucę Wam link w opisie filmu również do tej zrzutki. Pomagajmy, pomagajmy, bo dla nas to nie jest dużo, a dla nich to jest naprawdę bardzo, bardzo wiele. Jestem dumna z mojej córki, jestem dumna z dziewczyn, że takie rzeczy robią i ja takie rzeczy popieram. Dobra. <laughs> Lecimy dalej z tym vlogmasem. W tle możecie słyszeć czajnik, a ja chciałam Wam pokazać, bo przestawiłam te dwie roślinki na parapet z racji tego, że tam na tych półeczkach w kuchni, znaczy ta stała na półeczce, a ta stała pod, stoją właśnie dekoracje świąteczne, więc przestawiłam te na okno. No i ta, powiem Wam, że tak jakby wyżej szły teraz te jego włosy, bo tutaj jest ta doniczka z Pepco, zobaczcie. I tak mi się wydaje, że te włosy idą teraz do góry. No i zobaczcie, co tutaj się zadziało, nie? Tutaj normalnie chyba dostały więcej światła i to idzie powoli, idą nowe odnóżki. A u nas taka brzydka pogoda już jest na plusie, tak? +2 mamy i zaczyna wszystko topnieć. Ja mam wczorajszą zupę pomidorową, tu gotuję buraki swoje ze swojego ogrodu, <clears throat> a teraz robię sobie cappuccino. Z racji tego, że już piłam kawę rano, to sobie teraz zrobię cappuccino. Wiem, może nie zalewam tak, jak powinno być zalane cappuccino, ale nie chce mi się czekać, mam dużo roboty. Ono jest bardzo pyszne. Ja kupuję tutaj u nas w sklepie i to jest Milka. Cappuccino czekoladowe, coś takiego. Ja Wam kiedyś pokazywałam chyba ze 2 razy, jak to wygląda i to jest po prostu przepyszne, naprawdę przepyszne. Tylko wiadomo, że nie sypiemy na taką filiżankę jednej małej łyżeczki, nie? Bo na przykład bardzo to zmienia smak. Maja mi ostatnio zrobiła i mało nasypała i było po prostu nie do wypicia, było okropne. No trzeba po prostu nie żałować i nasypać tego trochę więcej. Także tak to wygląda. Jeszcze przyniosłam marchewę. Za chwilę będę obierać. Nie lubię obierać takich marchewek. Chociaż ta jest jeszcze nie taka pokręcona, ale niektóre mam takie pokręcone, że to po prostu jest ciężko obrać i tak się wkurzam. I zawsze palce mam od tego brudne. A propos palców, <laughs> zobaczcie, zaczęłam zdejmować sobie właśnie paznokcie, bo jutro idę zrobić sobie takie piękne, wiecie, u kosmetyczki, nie sama w domu. Chociaż nie narzekam, jak zrobię sobie sama w domu, bo też fajnie wyglądają, ale oczywiście teraz buraki, piasek, wszystko i zawsze mi się tutaj tak zbiera. I na drugim palcu mam jeszcze gorzej. Nie wiem, czy wy też tak macie, ale ja mam właśnie tak i nie pomaga smarowanie kremami. No, także mam po prostu, taka jestem, obieranie ziemniaków, czy pielenie, czy nie wiem, cokolwiek gdzieś tam, wiecie, dorzucić do, żeby paliło się w piecu. I ja za chwilę mam takie brudne łapy, muszę doprowadzić je do porządku do jutra. No i tu właśnie gotują mi się buraczki. Buraki wielkie. Nie patrzcie na kuchenkę, bo po prostu wczoraj było smażone i nie chciało mi się już jej zmywać. Jakby ktoś chciał czarną kuchenkę, no pięknie wygląda, tylko widzicie, co tu się dzieje, nie? Ona jest ogólnie tutaj cała gorąca, jak się gotuje.
Więc no jakbyście chcieli mieć cały czas połysk, to trzeba cały czas wycierać. No wczoraj mi się nie chciało z racji tego, że była niedziela, więc dzisiaj muszę ją doprowadzić do porządku. No ale wiecie, no nie w każdym domu jest idealnie. I usiadłam sobie tutaj, żeby trochę popracować. Poczekajcie, łyknę sobie, bo to jest tak pyszne. Ale to jest pycha, naprawdę. Polecam Wam serdecznie. Jak ktoś będzie chciał wiedzieć, jak to wygląda, to piszcie do mnie na Instagramie. To wyślę Wam zdjęcie mniej więcej, jak wygląda to cappuccino. <clears throat> Jak słyszycie, pewnie w moim głosie, to wzięło i mnie, tak jak chorował Aleks cały tydzień, miał taki kaszel, takie ogólne zmęczenie i wiecie, i tak się czuł, jakby miał mieć gorączkę. Później wzięło mojego męża. Mój mąż już piąty dzień chyba. Piąty dzień i on się dalej tak źle czuje. Właśnie ma taki kaszel i tak tutaj taki ucisk. Boli go głowa, bolą go wszystkie mięśnie. Już wczoraj myślał, że będzie trochę lepiej, a tu dzisiaj znowu wstał i znowu jest tak samo. No i ja drugi dzień mam ból gardła i kaszel i tutaj też tak czuję takie, no nie czuję się za fajnie, ale to nic, to nic, póki... <coughs> Przepraszam. Póki nie mam gorączki, to jest dobrze. Musi być dobrze, bo jutro idę na pazury. W piątek mamy kiermasz. Matko święto. Łoplułam się. Wyciąć to, czy nie wyciąć? <laughs> Nie, nie wytnę. Jestem jaka jestem, tak? Dobra. W piątek mamy kiermasz, gdzie będę sprzedawała ozdoby świąteczne i ciasta. Co roku tam sprzedajemy i naprawdę powiem Wam, że potrafimy uzbierać naprawdę fajną, fajną sumkę dla dzieciaków na nagrody na koniec roku i powiem Wam, nie wyobrażam sobie tego, żebym na przykład nie mogła iść. I ja się już dzisiaj w poniedziałek martwię tym, że nie daj Bóg, złapie mnie gorączka, to nie będę mogła pójść, ale nastawiam się pozytywnie, że tej gorączki nie będę miała. Oni nie mieli, to dlaczego ja miałabym mieć, nie? Często się mnie pytacie, co ja robię, że się tak pozytywnie nastawiam. No właśnie, pozytywnie się nastawiam. Nie siedzę i nie marudzę, chociaż są takie wiecie, no chwile w życiu, że człowiek marudzi, a nie mam tego, nie mam tego, a jestem chora, a to i tamto same, tutaj to, tutaj tamto. Właśnie takim mówieniem o tym wszystkim my przyciągamy do siebie to całe zło. I ja w to wierzę i powiem Wam, że naprawdę trzeba przestawić swoje myślenie, żeby przyciągać wszystkie te dobre rzeczy. I tak jak teraz, mogłabym się załamać, czekam na wyniki biopsji, mogłabym się załamać. No wiadomo, że są takie dni, że siedzę i płaczę, bo boję się, że co może być nie tak, ale wiecie, no to jest naprawdę Do poukładania sobie w głowie, to jest ciężkie, ale to jest do poukładania sobie w głowie, że jest dobrze i koniec. Nie to, że będzie dobrze, tylko jest. Musicie sobie mówić, że jest fajnie, jestem zdrowa, jestem, no nie wiem, cudowną kobietą, czy tam cudownym mężczyzną. Popatrzcie sobie afirmacje albo manifestacje i to naprawdę działa. Może ktoś pomyśli tutaj teraz, bo ja jakbym oglądała z półtora roku temu kogoś takiego, to też bym pomyślała, o matko, jaka ona jest naprawdę crazy. Ale nie, to naprawdę działa i przekonaliśmy się o tym ja, mój mąż i moje otoczenie, że to naprawdę działa. Jutro Wam pokażę też fajną rzecz, pokażę Wam moje paznokcie, jak mi wyszły, mam nadzieję, że będą ładne. I pokażę Wam jedną rzecz, którą już kiedyś miałam i mam z powrotem, więc będziecie mogli sobie też skorzystać. No i oczywiście dziękuję Wam bardzo, że wpadacie na mój sklep z bluzami, z koszulkami i składacie zamówienia. Myślę, że to są fajne prezenty na święta. I jeszcze jak złożycie zamówienie do 13, to będziecie mieli wysłany ten produkt jeszcze przed świętami, więc myślę, że jeżeli nie posiadacie takiego prezentu na przykład dla mamy, dla taty, nie wiem, dla syna, to warto tam zajrzeć. Zostawię Wam link w opisie tutaj filmu, czyli wchodzicie sobie w opis filmu więcej i tam będziecie mieli link do sklepu. Wchodzicie i sobie zerkacie, co tam jest. Zresztą wstawiałam tutaj dzisiaj shortsa z moimi produktami, więc możecie sobie też zobaczyć. Możecie sobie też zobaczyć. <laughs> Zobaczcie. Nikuś, przywitaj się ze wszystkimi ładnie. Chodź tu do mamy. O, do mamy. <laughs> Mój malutki. Mój malutki, śmiejemy się, że on cały czas ma tutaj tłuste włosy, bo on przychodzi i my wszyscy go tak głaskamy, głaskamy, drapiemy, miziamy i on ma cały czas tłuste te hery. I muszę mu myć głowę, nie? Musimy myć głowę, ale zobaczcie, jak go nie podrapać, jak on tak, ojejku, tu jeszcze, tak? Tu jeszcze. <laughs> I co, ściągnęłam mu ostatnio to ubranie, ale słuchajcie, tak nosił, nosił, przynosił, że trzeba było mu założyć. Tak, trzeba było mu założyć. A dzisiaj spał sobie w nocy między mną a moim mężem pod kołderką, nie? Teraz tak jest trochę zimniej, to powiem wam, że zauważyłam, że on zaczyna wchodzić pod kołderkę, tak? Nawet główkę pod kołderkę chowa i sobie śpi. Fajnie, tak. No i w tym roku skończy 7 lat. Drugiego, znaczy już skończył, ale my go będziemy mieli 7 lat. A on skończył chyba we wrześniu, nie pamiętam, nie wiem dokładnej daty, bo jak go kupiliśmy, to facet później miał się odezwać. Jeszcze miałam kilka pytań, to telefon był po prostu, no nie odbierał telefonu.
Także tak, ujoj. <laughs> Tak, teraz będę tu siedział, tak? Będę tu siedział. Jak widzicie, ja znowu w tym swetrze i powiem Wam, że bardzo go lubię, bo jest naprawdę ciepły i lubię go sobie założyć i w nim sobie tu pomykać po domu. Zwłaszcza, że teraz czuję się nie za dobrze. Dobra, to chyba tyle mojej peplaniny. A, jeszcze miałam się zapytać, czy ktoś robił moje bułeczki. Moje bułeczki drożdżowe i jak Wam smakowały, bo nasz wczorajszy wypiek po prostu poszedł w mgnieniu oka. Maja jeszcze zapakowała sobie do bursy. Do bursy chyba z 6 sztuk, także też powiedziała później, że bardzo dobre były. Nawet one są bardzo dobre na zimno. I ja jestem w szoku, że takie bułeczki mogą być tak miękkie, słuchajcie. Ja jak robiłam ciasto drożdżowe, to zawsze to ciasto było takie twarde, a już na drugi dzień to dosłownie jak kamień, a te są takie mięciutkie, po prostu wszyscy się w nich zakochaliśmy. Jejku, <laughs> następna rzecz, którą lubimy wszyscy. Jest naprawdę bardzo dobra, musicie spróbować. W ostatnim vlogmasie wstawiałam przepis na bułeczki, nawet na miniaturce jest, więc jeżeli macie ochotę, to zapraszam Was bardzo serdecznie. No, będę piła kawę i dalej sobie trochę popracuję. I oczywiście dziękuję Wam bardzo serdecznie, że jesteście ze mną, że komentujecie, że udostępniacie, że słuchajcie, że kupujecie te moje bluzy, te moje koszulki. No i oczywiście pamiętajcie o tych dzieciakach ze szpitala. Linki do sklepu i do zrzutki zostawiam Wam tutaj w opisie, więc pomagajmy, bo to jest naprawdę bardzo ważne, zwłaszcza teraz przed świętami. Dziękuję Wam bardzo, życzę Wam miłego dnia, trzymajcie się, cześć. Jutro idę na pazury, pokażę Wam, jak zrobiłam. <laughs>